Daenerys Targaryen, pierwsza tego imienia, królowa Meereen, Andalów, Rionarów i pierwszych ludzi, władczyni Siedmiu Królestw, Khaleesi Wielkiego Morza Trawy, zrodzona z burzy, niespalona, matka smoków, a to wszystko jedna osoba. Po tym przydługim wstępie witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lupi i zapraszam na kolejny odcinek Zespołu na Szóstkę na moim kanale. Gra o Tron jest obok seriali takich jak Rodzina Soprano czy Kompania Braci jedną z najważniejszych produkcji, które powstały dla HBO od początku istnienia stacji. Przyciąga ona nie tylko świetną grą aktorską, efektami specjalnymi oraz doskonałą fabułą, ale przede wszystkim wieloma fantastycznie napisanymi postaciami. W dzisiejszym filmie postaram się złożyć drużynę opartą właśnie na nich i jednocześnie ostrzegam przed spoilerami, jednak zakładam, że pogodziliście się już z nimi, klikając w miniaturę. Jeśli pomysł wam się spodobał, zachęcam oczywiście do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnego materiału. W tytułowej Grze o Tron bierze udział wiele różnych rodów, ale tym uważanym za najważniejszy, do którego należy wielu istotnych bohaterów, jest dom Starków, a Pokemonem go reprezentującym będzie Lycanroc. Jest on bowiem klasyfikowany jako wilk, a odmiana tego zwierzęcia, czyli wilkor lub też direwolf, znajduje się w herbie wspomnianej przeze mnie rodziny. Różni się od swojego kuzyna tym, że ma potężniejszą posturę, a także jest niezwykle inteligentny. W pierwszym odcinku serii Starkowie odnaleźli szczenięta, które w późniejszym czasie wyrosły i służyły im, nawiązując bardzo mocną więź. Idealnie pasuje to do opisu dziennej formy Lycanroca z Pokémon Moon, według którego, jeśli wychowa się go odpowiednio od młodego wieku, staje się godnym zaufania partnerem, który nigdy nie zdradzi swojego trenera. Dodatkowo 5 z 6 szczeniąt pochodziło od tej samej samicy, a mimo to będąc w dorosłym wieku dzieliły się na te o jaśniejszym oraz ciemniejszym ubarwieniu, przypominając niejako formę dzienną oraz nocną. Zostaje oczywiście forma zmierzchu i tu wchodzi duch, czyli szósty wilkor należący do Jona Snowa. W przeciwieństwie do reszty jest on albinosem, a jak wiadomo, tego typu zwierzęta są zazwyczaj bardzo rzadkie. W Pokémon Ultra Moon wspomniane jest wyraźnie, że Lycanroki w wersji Dawn nie są często spotykane, co również i tutaj pasuje. O formie zmierzchu wspomniałem na końcu, gdyż tego też wilka umieścimy w naszej drużynie, a ruchy, w jakie warto go wyposażyć, to Swords Dance, Drill Run, Sucker Punch oraz Stone Edge, który dzięki Lycanium Z pozwoli nam używać unikalnego ruchu Splintered Storm Shards. Godną uwagi jest również umiejętność Tough Claws, dzięki której wszystkie ruchy, podczas których nawiązany jest kontakt, zostają wzmocnione o 30%. Kolejnym niezwykle istotnym rodem jest dom Targaryen, z którego pochodzi wspomniana na wstępie Matka Smoków. Nie wybrała tego tytułu przypadkiem, gdyż przez długi czas była ona w posiadaniu trzech tego typu istot, które z biegiem serii rosły i to do monstrualnych rozmiarów. W świecie Pokémon mamy bardzo duży wybór potężnych jaszczurów, jednak i w tym wypadku spory wpływ na mój wybór miał herb rodziny, w którym umieszczony został trzygłowy smok. Z tego też powodu do naszej drużyny dołącza przedstawiciel Unowy, Hydreigon. Mimo że jest on typu smoczego oraz mrocznego, ewolucja Lusa jest w stanie używać również ruchów ognistych, podobnie jak robili to podopieczni Daenerys. Co ciekawe, członkiem rodu był również Aerys Targaryen, nazywany Szalonym Królem, który skazał spalić swoje miasto wraz z jego mieszkańcami, gdyż wolał je stracić niż pozwolić, by zostało podbite. Idealnie pasuje to do opisu Hydreigona jako brutalnego Pokemona oraz wpisu do Pokédexu z Black 2 oraz White 2, według którego reaguje on agresywnie na każdy ruch. Jest to trzygłowy Pokémon będący w stanie pożreć wszystko na swojej drodze. Jest to metafora idealnie pasująca do zamiarów ojca Khaleesi, gdyż według jego zabójcy Jaime'ego Lannistera szalony król wierzył, że mimo niepowodzenia będzie w stanie odrodzić się jako smok i dokończyć dzieła zniszczenia. Jeśli chodzi o ruchy, najlepszą opcją jest pójście w typowego Special Sweepera z Roostem, dzięki któremu będziemy w stanie wyleczyć się w krytycznych momentach. Pozostałe luki wypełni nam Dark Pulse, Earth Power oraz Flash Cannon, dzięki którym będziemy w stanie uderzać w słabe punkty naszych rywali. Trzecim rodem, o którym należy wspomnieć, jest dom Lannisterów, czyli jedni z wielu podłych ludzi występujących w tym serialu. Ale bądźmy szczerzy, nie każdy mógł być bohaterem. Miałem mały problem z wyborem Pokemona, który najbardziej pasowałby do tej rodziny, gdyż zarówno Pyroar, jak i Luxray bazowane są na lwach. Natomiast ostatecznie zdecydowałem się umieścić tu tego pierwszego z kilku powodów. Charakterystycznym ruchem dla tego gatunku jest Noble Roar, który pasuje do hasła Lannisterów brzmiącego Hear Me Roar. Oczywiście elektryczne lwy mogą nauczyć się nieco bardziej pospolitego ruchu, jakim jest po prostu Roar, jednak jako że Cersei Lannister oraz jej dzieci były uznawane za władców, stwierdziłem, że szlachetny ryk będzie pasował dużo bardziej niż zwykły. Dodatkowo warto zwrócić uwagę na umiejętności Pyroarów, czyli Rivalry oraz ukryta Moxie. Pierwsza z nich świetnie pasuje do motywu rywalizacji między tym rodem a Starkami oraz między Tyrionem a jego siostrą i jej potomstwem. Druga natomiast odzwierciedla charakter członków rodu, gdyż w wersji japońskiej tłumaczona jest ona jako overconfident, czyli zbytnia pewność siebie. Co ciekawe, ukrytą umiejętnością Luxraya jest Guts, który zwiększa atak Pokemona, jeśli jest on zatruty lub poddany innemu groźnemu statusowi, więc tym bardziej nie pasuje do Lannisterów, patrząc na to, co się stało z Joffreyem. Jeśli chodzi o ruchy, pójdziemy w standardowy zestaw przystosowany pod wysoki specjalny atak oraz szybkość, czyli Fire Blast, Solar Beam, Hyper Voice oraz Taunt, a jeśli chcemy pójść w pełni ofensywnie, to zamiast Taunta możemy wrzucić Dark Pulse. W takim wypadku możemy wyposażyć się w Assault Vest, dzięki któremu nasz Pokémon będzie dużo wytrzymalszy. Zostając przy Lannisterach, warto powiedzieć sobie o dwóch postaciach, które są z nimi bardzo mocno związane, a chodzi o braci Clegane. Sandor oraz Gregor, znani również jako Ogar oraz Góra, byli bowiem rycerzami w służbie tego rodu. Jednak ich losy potoczyły się bardzo różnie. Na pierwszy ogień weźmy Ogara i użyłem tego określenia celowo, gdyż w naszym zespole będzie reprezentować go Houndoom. Przede wszystkim sama nazwa wskazuje, że jest to Pokémon stworzony dla niego, jako że przydomek Sandora w wersji angielskiej brzmi Hound, a dodatkowo w herbie jego rodu znajdują się trzy czarne psy. Również typy pasują nieco do jego historii, gdyż w dzieciństwie jego brat wepchnął go do ognia, co skończyło się okropnymi oparzeniami, a przez długi czas służył on jako ochroniarz jednego z najmniej lubianych czarnych charakterów serii, co jednocześnie negatywnie wpływało na reputację samego rycerza.
Dodatkowo wygląd Houndoomów bazowany jest na Dobermanach, które znane są ze swojej inteligencji oraz doskonałego przystosowania do roli psów obronnych, co wpasowuje się w charakterystykę Ogara jako jednego z najlepszych szermierzy w serialu. Potrafi on walczyć jak równy z równym przeciwko górze, mimo dużej różnicy w sile. Jako że będzie to nasz mega Pokémon, oczywiście damy mu Houndoominite i pójdziemy przede wszystkim w Nasty Plot, który zwiększy nasz potencjał bojowy, Fire Blast oraz Dark Pulse ze względu na typy oraz Sludge Bomb albo Taunt w zależności od waszych preferencji. Skoro omówiliśmy już jednego z braci, pora na drugiego. Gregor Clegane, zwany również Górą, jest bez wątpienia jednym z najstraszniejszych przeciwników, jakich można sobie wyobrazić. Porywczy, potężny, a także niezwykle szybki i sprawny w posługiwaniu się zarówno mieczem, jak i pięściami. Cytując jedną z postaci, byłbym głupcem, gdybym się go nie obawiał. Jest wiele Pokemonów, które mogłyby go reprezentować, jednak uważam, że najbardziej odpowiednim będzie Tyranitar. Po pierwsze, stworek ten opisywany jest jako opancerzony, a przez większość czasu Clegane widywany jest w swojej ciężkiej zbroi oraz charakterystycznym hełmie. Po drugie, jest on typu kamiennego, co wpasowuje się w pseudonim rycerza, a także mroczny, co odzwierciedla jego naturę oraz przynależność. Praktycznie każdy z jego wpisów do Pokédexu mówi o niesamowitej sile, a myślę, że każdy, kto oglądał Grę o Tron, wie, jak skończył się kontakt Oberyna Martella z dłońmi Ser Gregora i nie był to przyjemny widok. Jeśli chodzi o ruchy oraz przedmiot, to zazwyczaj stosuje się albo Tyranitarite, albo Assault Vest, jednak ja w tym wypadku postawiłem na Choice Band, dzięki któremu już potężny Pokémon będzie mógł się stać jeszcze potężniejszy. W kwestii ruchów zdecydowałem się na Stone Edge oraz Crunch jako ciosy wzmacniane przez typy. Pursuit do niszczenia niczego nie spodziewających się przeciwników, gdy ci wycofują, a także Fire Punch, gdybyśmy musieli się zmierzyć z Pokémonami stalowymi lub trawiastymi. Ostatni Pokémon, którego umieściłem na naszej liście, będzie bezpośrednio związany z tajemniczymi stworzeniami zwanymi białymi wędrowcami. Są to jedni z głównych przeciwników, z którymi przyszło się zmierzyć naszym bohaterom, a reprezentować ich będzie Froslass. Przede wszystkim typy pasują tu idealnie, gdyż wędrowcy są nieumarłymi posiadającymi lodowe moce, a ich słabości to ogień, obsydian będący rodzajem skał, a także waleriańska stal. Co więcej, Nocny Król będący swego rodzaju przywódcą tej rasy był w stanie zabić jednego ze smoków bez większego problemu, co niejako potwierdza zależność między typem lodowym a mitycznymi jaszczurami. Według wpisu do Pokédexów HeartGold oraz Soul Silver Froslass narodziła się z ciała kobiety, która zaginęła w górach i przez mróz nie była w stanie już wrócić. To również zgadza się ze sposobem powstawania wędrowców, gdyż i oni byli wcześniej ludźmi, których spotkała śmierć i odrodzili się dzięki mroźnej magii. Ciekawą, a zarazem przerażającą informacją jest ta zawarta w Pokémon Ultra Moon, według której Froslass pojawia się na terenach zamieszkałych przez ludzi w ciągu silnych śnieżnych zamieci i jeśli ktoś usłyszy wtedy pukanie do drzwi, nie można ich otwierać. Świetnie to się łączy z faktem, że wszędzie, gdzie udaje się Nocny Król ze swoją świtą, tam również pada śnieg i następuje spadek temperatur. Jeśli chodzi o jej ruchy, to bardzo ciekawą opcją jest używanie jej w celu rozstawienia spikesów, przetrwaniu ataku przeciwnika z Focus Sashem, a następnie zabranie go ze sobą przy pomocy Destiny Bonda. Dwoma pozostałymi atakami powinny być w tym wypadku Icy Wind oraz Taunt. Na koniec tradycyjnie mam dla was pytanie związane zarówno z Pokémonami, jak i grą o Tron.
Pod koniec siódmego sezonu pojawił się lodowy smok kontrolowany przez Nocnego Króla. Wśród Pokemonów znajduje się tylko jeden, który dzieli te dwa typy. Czy potraficie wskazać, o kogo chodzi? Na udzielenie odpowiedzi macie oczywiście 10 sekund. A poprawna odpowiedź to Kyurem. Co prawda Kyurem White oraz Kyurem Black są klasyfikowane jako osobne gatunki, jednak wszystko sprowadza się do tego jednego oryginalnego. Dziękuję wam za uwagę i mam nadzieję, że film się podobał. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jaki zespół chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku, czy lubicie Grę o Tron, a jeśli tak, to kto waszym zdaniem okaże się zwycięzcą. Bądźcie nadal niesamowici i zobaczymy się już niedługo. Trzymajcie się ciepło. Peace!